Cześć, witajcie w mojej kuchni. Dzisiaj pokażę Wam, jak przygotować w prosty sposób krewetki. I wiecie co? To jest taki przepis, jak wchodzisz do domu po pracy i żona ci mówi: Mariusz, dzisiaj mamy gości. I lecisz wtedy do lodówki, szukasz, co tu masz zrobić. Patrzysz, została paczka krewetek. Więc to idealnie się sprawdzi. Właśnie zademonstruję Wam, jak to zrobić. Nie ma co już tyle mówić, trzeba robić, bo niedługo goście przyjdą, tak? Więc uzupełniamy każdą formę dwiema, trzema sztukami krewetek. W zależności od wielkości. Ja w tym przypadku znalazłem w lodówce średnie. To akurat pasuje, żeby uzupełnić każdą z form. I uzupełniamy. Widzicie, jak to fajnie pasuje? I jeszcze tutaj. No już chyba wystarczy. Aczkolwiek dołożę jeszcze, bo żona mówiła, że już jest głodna, to jeszcze jej włożę tutaj. Niech już będzie. I ostatnie dwie sztuki. O! Mamy całą formę wypełnioną. Przyprawiamy solą, świeżo przetartym pieprzem i chili. I gotowe. Dokładamy jeszcze dwanaście cienko pokrojonych plasterków masła. Ja używam słonego masła, bo lubię. A wy możecie po prostu użyć zwykłego masła, jak nie lubicie słonego. Po prostu mi to lepiej jakoś tak smakuje. Tu, tu. To już mamy gotowe. Teraz dodajemy czosnek, który będziemy trzeć.
Już ostatni ząbek. Hmm. I przyprawiamy każdą formę. Hmm. Krewetki lubią czosnek. Teraz użyjemy pietruszki. Posiekaną już pietruszkę dodajemy do foremek. I na sam koniec dodajemy duże plastry cytryny. I przykrywamy nasze formy. Oczywiście możemy przycisnąć, żeby to wszystko było szczelne. Zobaczcie, jak to pięknie wygląda.
Kolorowo. A jak jest kolorowo na talerzu, to jest smacznie, prawda? Zobaczcie, jak to pięknie wygląda. I tak oto przygotowaną foremkę wkładamy do piekarnika na dwieście stopni na dwadzieścia minut. Po dwudziestu minutach wyciągamy nasze danie z piekarnika. Słuchajcie, ale zapach jest niesamowity. Zobaczcie, jak to ładnie wygląda. Teraz nam został ostatni etap. Przykrywamy naszą formę zwykłą deską do krojenia. I jednym ruchem odwracamy na drugą stronę. I zobaczcie teraz. Zobaczcie, jak to pięknie wygląda. Ale pachnie super. Pychota. Palce lizać. Jeżeli podobał Wam się mój film, dajcie proszę kciuka. A mania proste.